Siemanko moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Moi kochani, jak pamiętacie, 2 dni temu nagrywałem filmik na temat Blaster Boxa, zanim jeszcze była premiera. Opowiedziałem Wam całą sytuację, jak to może wyglądać i moje przypuszczenia okazały się trafne. Niestety po paru godzinach karty limitowane zeszły bardzo z ceny i niestety na chwilę obecną można już je kupić za kilkanaście złotych. Czyli to, co było w 2016 roku z Blaster Boxem z Euro 2016, stało się to samo z Blaster Boxem w tym roku z FIFA 365 2018. Do czego dążę, moi drodzy? Bo zapewne kilka osób, które pisały również mi komentarze pod tym filmem, czuło, że będzie tak, jak mówię i że mój filmik nie będzie praktycznie miał takiego odzewu, że nic z tego nie będzie to, co prosiłem. Ten apel po prostu został tak jakby pominięty i każdy robił sobie to, co chce, czyli sprzedawał po zaniżonej cenie, parę złotych uzyskał. Ale filmik jednak dostał się do szerszego grona i okazało się, że znalazły się osoby, które chcą mi pomóc. I teraz powiem Wam, na jakiej zasadzie. Z tego miejsca jeszcze chciałbym oczywiście podziękować tym ponad 100 osobom, które polajkowały mój film i zgodziły się ze mną, że taki właśnie problem jest w naszym polskim społeczeństwie, w naszym polskim kolekcjonerstwie i coś z tym musimy zrobić. I z tego, co czułem, to niestety samemu mi to się nie uda. Potrzebuję pomocy Waszej, jak i również osób, które są w stanie ten temat rozszerzyć na inne jakby kraje. I pewne osoby napisały do mnie w sprawie właśnie tego Blaster Boxa i tego problemu. Były po prostu minuty, a nawet i godziny. Z tymi osobami pisałem, rozmawiałem i udało się w kilku kwestiach dojść do takiego porozumienia, co zrobić, jak ten problem rozwiązać. Nie będę na razie mówił co, jak dokładnie, ale powiem Wam o jednej osobie. Jest to przedstawiciel firmy Topps, który do mnie napisał wiadomość.
Ogląda moje filmy na kanale i akurat po polsku nie rozumiał tego, bo to jest Niemiec. Zapytał mnie, o co chodzi w tym filmie, z jakim problemem mamy do czynienia w Polsce. Opowiedziałem mu tą całą sytuację, jak to u nas wygląda, że niestety w Polsce osoby parę złotych chcą uzyskać na kartach, które są więcej warte i po prostu karty są rozprzestrzeniane na całą Europę, na cały świat i tracą na wartości. I po tym całym opowiedzeniu tej sytuacji przedstawiciel Toppsa zaproponował mi taką sprawę. Nie jest to oczywiście już stuprocentowo pewne, że tak będzie, ale poprosiłem go o taką możliwość, żeby zapytać Was, czyli kolekcjonerów, moich widzów, co można zrobić z kolekcją od Toppsa, żeby to inaczej wyglądało niż tak jak teraz ten Blaster Box. I dostałem taką informację, propozycję, żebym razem z Radkiem i Sebkiem zapytał Was, jak byście chcieli, żeby wyglądała kolekcja Champions League w następnym roku od Toppsa. Czyli mamy niesamowitą sprawę, niesamowitą sytuację. Możemy zadawać jakby propozycje, pytania, co może Topps zrobić dla nas lepiej, jeżeli chodzi o jakość kart, wygląd kart, jakie karty limitowane. To, co wszystko przyjdzie Wam do głowy, to piszcie, moi drodzy, pod tym filmem. U Radka i u Sebka będzie również film, nie wiem kiedy oni wrzucą, w każdym bądź razie mamy to w trójkę zrobić. Oni wiadomo mają więcej subskrypcji, żeby to doszło do większej ilości widzów, kolekcjonerów. Także oni też u siebie na kanale będą takie filmiki wrzucać. Piszcie, co Was nurtuje, jakie macie przemyślenia, jakie marzenia, jeżeli chodzi o kolekcję Champions League. Jakie byście chcieli, żeby karty wyszły, jakie karty limitowane. W tym roku, jak widzicie, naprawdę kolekcja jest fajna, jest dużo nowości, karty naprawdę ładnie wyglądają i dostałem jakby przyzwolenie i propozycję od przedstawiciela Toppsa, żeby pokazać dzięki Wam, dzięki widzom, dzięki kolekcjonerom, co jeszcze mogą poprawić, co jeszcze mogą ulepszyć dla Was, żeby to się lepiej oglądało, zbierało, kupowało, żeby było więcej chętnych na te karty. Bo jak widzę, w tym roku dość dużo osób zbiera tą kolekcję i cieszy mnie to bardzo.
I teraz mamy jeszcze dodatkową możliwość, żeby sami od siebie dołożyć coś. To, co Wam się podoba, to, co Wam się nie podoba. To wszystko razem z Sebkiem i Radkiem złożymy do kupy te Wasze wszystkie przemyślenia, pytania, te wszystkie pragnienia, jakie byście chcieli karty mieć w przyszłym sezonie, bo to wiadomo, kolejny sezon to już powoli trzeba zacząć te przygotowania, już trzeba zacząć projekty i tak dalej, więc wszystko to, co dostaniemy od Was w komentarzach, u Sebka, u mnie i u Radka na kanale, wszystko to razem złączymy i przekażemy do przedstawiciela Toppsa. On to wiadomo wszystko da do góry, do szefostwa, oni to wszystko obejrzą, przestudiują i tak dalej. Wiadomo, tu nie jest pewność, że wszystko to, co napiszecie, wszystkie Wasze postulaty, że to będzie przyjęte, że tak będzie zrobione. Ale na pewno coś z tych propozycji będzie wzięte pod uwagę. Więc to już jest duży, ale to bardzo duży plus. I kolejna sprawa, o której właśnie rozmawiałem z tym przedstawicielem z Toppsa. Jeżeli chodzi o tą naszą sytuację, o te nasze problemy, że jest multum kart limitowanych i one po kilku godzinach tracą na wartości i praktycznie kolekcjoner z tego nie ma nic, bo nawet się nie da już wymienić. Ja wczoraj próbowałem z Holendrami zrobić wymianę. Napisałem, że mam nowe karty limitowane, które wyszły w Polsce, a oni do mnie coś takiego. Jeden Holender napisał, wiesz, ja za 2 dni będę miał te blaster boxy, bo wysyłam mojego znajomego Polaka, który pracuje w Holandii, do Polski, do Empika i przywozi mi 10 blaster boxów. Na takiej zasadzie to, moi drodzy, jest. Niestety, ale karty nie będą miały za niedługo dużej wartości. Jest już pewność, że w kalendarzu adwentowym również wyjdą te same karty oprócz Maticza. Tak więc praktycznie karty zejdą jeszcze z wartości w dół. Pewnie będzie poniżej 10 za kartę. Tak jak czułem, tak jak myślałem, no ale nic nie zrobimy. No i do czego dążę? I ta sytuacja, którą opowiedziałem właśnie temu przedstawicielowi Toppsa, przywołała nas do takiego głębszego zastanowienia się, co tutaj zrobić. I jest taka sprawa, taka możliwość, że na przykład zapytałem, czy nie dałoby rady zrobić czegoś takiego właśnie w Toppsie, że w Polsce wyjdzie limitka, która nie będzie w innym kraju, ale nie w takiej ilości, że sprzedawcy będą mogli zaraz z ceny zejść i karta nie będzie miała wartości i cały świat znowu za psie pieniądze będzie miał tą kartę limitowaną. I jest taka możliwość, że możemy że mogą przedstawiciele Toppsa rzucić na nasz rynek kartę limitowaną, dajmy na to Lewandowskiego, w sztuce 1000 albo 2000, w produkcie, dajmy na to, w blistrze. I to nie w każdym, bo jeżeli będzie tylko 1000 albo 2000 limitek Lewandowskiego, tylko w Polsce, tylko w blistrze i nie każdym, to wtedy automatycznie cena karty będzie się trzymać, a może i pójdzie do góry, bo jeżeli karty będą tylko w Polsce, tylko w liczbie 1000, 2000, to wtedy nie ma siły, żeby cena karty zeszła w dół. Więc tu jest jeszcze taka możliwość. Oczywiście to jest wszystko do uzgodnienia, jest jeszcze dużo czasu do wyjścia następnej kolekcji Champions League. Dlatego, tak jak mówię, piszcie pod moim filmem, pod filmem Radka, pod filmem Sebka, jakie są Wasze przemyślenia, jakie są Wasze propozycje odnośnie nowych kart Champions League w 2018 roku. Co byście chcieli, żeby wyszło, jakie limitki, jaki design, wszystko, wszystko, co Wam przyjdzie do głowy, piszcie. Pozbieramy to wszystko, wyślemy do Toppsa i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wtedy zobaczymy, będzie nowa kolekcja i sami zobaczycie, ktoś z Was poda jakąś propozycję i sobie myśli, wow, to co poprosiłem, tak karta jest zrobiona, albo taka limitka. I wtedy sami stwierdzicie, to dzięki mnie, ja podałem tą propozycję, będziecie mieć czynny udział w tym. To jest naprawdę ekstra sprawa. Mam nadzieję, że to wszystko uda się, dlatego czekam na to, co będziecie pisać w komentarzach, u mnie pod filmem, u Radka i u Sebka. I wtedy zobaczymy, co z tego fajnego wyjdzie. Mam nadzieję, że tym filmem uda mi się ponownie rozbudzić jakieś emocje pozytywne w waszych głowach, w głowach kolekcjonerów i uda nam się coś stworzyć takiego, taką więź, dzięki której uda nam się przezwyciężyć te problemy, które są na chwilę obecną, że nie możemy się wymienić kartami, które u nas wyszły, z innymi kolekcjonerami z innych państw. No bo niestety taka jest mentalność Polaków, że grunt, żeby złotówkę czy dwa, czy dwie złotówki zarobić, ale pozbyć się kart, 2-3 złote wpadły do kieszeni. Nie na tym to polega, moi drodzy. My jesteśmy kolekcjonerami, trzymajmy się razem i wtedy będzie dobrze. Tak więc, moi drodzy, dziękuję za oglądanie tego filmu. Zapraszam na moje następne unboxingi, jak również i filmy. Zapraszam również do Radka i Sebka. Dzisiaj to wszystko. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!